Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj chcę powiedzieć o bardzo zapomnianej cesze wśród ludzi wierzącej, wierzących, cesze, która w zasadzie zanika we współczesnym Kościele. O lojalności. Taki wyraz, który sprawia niejednemu wielki kłopot. Lojalność to jest cnota człowieka wierzącego, która w dzisiejszym świecie jest coraz rzadziej doceniana, jest bagatelizowana, jest pomijana. Żyjemy niestety w czasach, gdzie indywidualizm, gdzie własne interesy, gdzie egoizm często przysłania wartość wspólnoty, wartość lojalności i wartość odpowiedzialności za innych. Tymczasem, według Słowa Bożego, w chrześcijańskim życiu lojalność jest jedną z najważniejszych wartości. Zarówno ta lojalność względem naszej relacji z Bogiem, jak i ta lojalność w relacjach z braćmi i siostrami w zborze. Lojalność wobec Boga jest absolutnym fundamentem duchowego życia. I mówię to z pełnym przekonaniem. To jest absolutny fundament autentycznego chrześcijaństwa. Ona się wyraża w naszym posłuszeństwie Bożym przykazaniom, w naszym posłuszeństwie i zaufaniu do Boga, do Jego planu i takiej naszej gotowości do podążania za wolą Boga. Nawet wtedy, a może zwłaszcza wtedy, gdy to nie jest łatwe. Pismo Święte mówi, że pierwszym przykazaniem jest: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił swoich. Miłość do Boga to nie jest uczucie, ale to jest właśnie postawa lojalności, która przejawia się w tym, że zawsze, ale to zawsze stawiamy Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu. Przed naszymi pragnieniami, przed naszymi ambicjami, a nawet przed naszymi trudnościami i problemami, że to Bóg jest na pierwszym miejscu. Jednym z takich bardzo pięknych, obrazowych przykładów lojalności wobec Boga jest historia zawarta w Starym Testamencie, historia Daniela. Kiedy wrogie prawo nakazywało mm, Modlitwę do króla, kiedy zabraniało modlitwy do kogokolwiek poza królem, Daniel pozostał lojalny wobec swojego Boga. On codziennie klękał przed Bogiem, modląc się i wiedząc, doskonale wiedząc, że może go to kosztować życie. Przeczytasz tą historię w Księdze Daniela w szóstym rozdziale. Lojalność Daniela wobec Boga stała się ogromnym świadectwem. I nie tylko dla jego wrogów, ale również dla całego narodu. A Bóg wywyższył tą postawę, ocalając z jaskini lwów Daniela. To przypomina nam, że lojalność wymaga odwagi, ale to niesie za sobą Boże błogosławieństwo. To robi na Bogu wrażenie i Bóg się do tego przyznaje. Lojalność wobec Boga nie istnieje jednak w próżni. Nie można mówić, że jestem lojalny wobec Boga i zawiesić to w próżni. Naturalnym przedłużeniem Twojej i mojej lojalności względem Boga jest lojalność względem Kościoła, wspólnoty wierzących, lojalność względem naszych braci i sióstr w Jezusie Chrystusie. Apostoł Paweł to bardzo dobrze rozumie i w swoim liście do Galatów pisze tak: jeden drugiego brzemiona noście, a tak wypełnicie prawo Chrystusowe. A więc te dwa przykazania miłości, prawo Chrystusowe względem każdego człowieka na ziemi, wypełnia się poprzez to, że jeden drugiego brzemiona nosi. A żeby to robić, trzeba być lojalnym. Lojalność wobec siebie nawzajem oznacza, że, może inaczej, ona nie oznacza naiwności. Ona oznacza, że jesteśmy gotowi wspierać się, nawet w trudnych chwilach, trwać przy sobie, gdy nadejdą wyzwania i być gotowym do korekty, do przyjęcia korekty i do nadania korekty, gdy ktoś popełni błąd. Nasza relacja z innymi wierzącymi musi być oparta na miłości, a lojalność jest jednym z kluczowych elementów miłości. Nie kochasz kogoś, jeśli nie jesteś mu lojalnym. Jezus wzywa nas do budowania wspólnoty, która jest oparta na wzajemnym zaufaniu, na jedności i właśnie na lojalności. W Ewangelii Jana Pan Jezus mówi tak: nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Chrystus stawia przed nami wzór doskonałej, perfekcyjnej lojalności, w której jesteśmy gotowi do poświęcenia swojego dobra, swoich osobistych interesów dla dobra innych, tak jak Pan Jezus poświęcił swoje życie za nasze życie.
W praktyce oznacza to, że powinniśmy okazywać sobie nawzajem szacunek, troskę i gotowość do wsparcia bez względu na okoliczności. Prawdą jest, wcale nie smutną prawdą, prawdą jest, że w każdym zborze, w każdej wspólnocie mogą i pojawią się konflikty, mogą i pojawią się nieporozumienia i one zawsze wystawiają naszą lojalność na próbę. Jednak ważne jest, żeby w takich właśnie momentach nie odwracać się od siebie, ale dążyć do pojednania i do budowania jedności. List do Efezjan, czwarty rozdział, drugi i trzeci werset mówi tak. Z całą pokorą i cichością, z cierpliwością znoście jedni drugich w miłości. Starajcie się zachować jedność ducha dzięki więzi pokoju. To oznacza, że w chwilach kryzysu nie powinniśmy porzucać wspólnoty, ale z pokorą powinniśmy dążyć do odbudowania więzi, zawsze szukając dobra innych ponad swoje własne dobro. Lojalność jest tu kluczem. Lojalność jest kluczem, jeżeli chodzi o życie chrześcijańskie, bo ona, ona od nas wymaga wierności wobec Boga, gotowości do stawiania Go na pierwszym miejscu, nawet wtedy, gdy jest trudno. Zaś w relacjach z innymi wierzącymi lojalność w praktyce oznacza miłość, wsparcie, gotowość do trwania przy sobie, niezależnie od tego, co się dzieje. Budowanie Kościoła na, na lojalności nie tylko przynosi duchowy wzrost, ale jest również ogromnym świadectwem dla świata, bo tam już to wszystko poginęło. Świadectwem, że prawdziwa miłość, prawdziwa jedność i prawdziwa lojalność możliwe są tam i tylko tam, gdzie Chrystus jest w centrum. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa!